Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Michał Kwiatkowski, reprezentuję firmę Enotech. Zajmujemy się szeroko pojętą technologią winiarską. Jesteśmy przedstawicielem w Polsce firmy Amorim, która jest znanym i cenionym producentem korków do butelek i właśnie o korkach chciałbym dzisiaj Państwu szybko opowiedzieć. Jeżeli chodzi o zawartość tej prezentacji, to mamy tutaj takie podstawowe kwestie związane z tym, czym zasadniczo jest korek, z jego charakterystyką. Troszeczkę chcemy też powiedzieć o sprawach związanych ze środowiskiem, przedstawić portfolio produktów, a na samym końcu powiedzieć, jakie są główne kryteria związane z doborem korka do butelki. I teraz tak, czym zasadniczo jest korek? Korek to jest po prostu kora dębu korkowego, Quercus sauber, który porasta rejony obszaru Morza Śródziemnego. Jest to materiał o niezwykłych właściwościach. Ciekawe jest to, że gdybyśmy się kiedyś zdecydowali na to, żeby zasadzić sobie taki gaj korkowy, to musimy mieć świadomość, że robimy to dla swoich dzieci albo dla swoich wnucząt, ponieważ pierwszy zbiór kory takiej, która jest wystarczająco dobra jakościowo pod tym względem, żeby wyprodukować z niej zatyczki do butelek, ma miejsce w wieku, kiedy drzewo osiąga około 43-45 lat. W tej chwili trwają oczywiście prace naukowe związane z tym, żeby przyrost korka przyspieszyć poprzez takie punktowe nawadnianie. Pewne pozytywne rezultaty udało się już w tym zakresie uzyskać, natomiast nie zmienia to faktu, że jest to proces bardzo czasochłonny. Drzewo rośnie około 200 lat, w tym czasie daje od 15 do 18 zbiorów tego materiału. W pewnym sensie zbiory korka można przyrównać do przycinania winorośli. Jest to z jednej strony proces niezbędny, który pomaga nam się cieszyć plonami, a z drugiej strony nie jest w żaden sposób szkodliwy dla drzew. Jeżeli chodzi o niezwykłe właściwości korka, no to tutaj punktem wyjścia mogłoby być to, gdybyśmy się przyjrzeli tkankom korkowym pod mikroskopem. Mają one budowę plastra miodu, co sprawia, że korek jest Niezwykle lekkim materiałem, niezwykle mocnym i wytrzymałym. Dla przykładu taki klasyczny korek 45 na 24 mm lity dobrej jakości zawiera w sobie około 800 takich komórek. Oprócz tego korek jest nieprzepuszczalny dla płynów, jest bardzo trudnopalny, jest hipoalergiczny, jest lekki, miły, przyjemny i bardzo sprężysty. Jeżeli chodzi o uprawę lasów korkowych, które nazywają się montado i wpływ na środowisko, to przede wszystkim należy podkreślić fakt, że jest to punkt, gdzie następuje olbrzymia sekwestracja dwutlenku węgla, czyli pochłanianie i kumulacja dwutlenku węgla, który jest obecny w atmosferze. Korek to też granica i zabezpieczenie przeciwko dezertyfikacji terenów, przeciwko pustynieniu. To, o czym wcześniej mówiła pani Agnieszka Rousseau. Jest to też obszar, który zabezpiecza równowagę hydrologiczną i stanowi schronienie dla wielu gatunków roślin i zwierząt. Jeżeli chodzi o produkcję korka i dębu i powierzchnię upraw dębu korkowego na świecie, to oczywiście prym w tym wiedzie Portugalia. Jak widzicie Państwo na wykresie, Portugalia jest krajem, gdzie uprawia się około 30% powierzchni lasów korkowych, natomiast jeżeli chodzi o produkcję, jest to blisko 50%. Oznacza to, że Portugalczycy po prostu importują korek jeszcze z innych krajów, przetwarzając go u siebie i wysyłając dalej w świat. Jeżeli chodzi dalej o sprawy środowiskowe, to co jest związane z korkiem, to w przeliczeniu na każdy jeden produkt, w sensie na każdą jedną gotową zatyczkę korkową mamy do czynienia z ujemnymi bilansami węgla. To znaczy, że produkcja korka w każdym przypadku sprowadza się do tego, że wybierając naturalny korek troszczymy się o środowisko, bo to sprzyja pochłanianiu dwutlenku węgla z atmosfery. Jeżeli chodzi o prace badawczo-rozwojowe, to tutaj kluczowym punktem było zapewnienie perfekcji nieskazitelności sensorycznej korka i dążenie do całkowitego wyeliminowania TCA. Te procesy, ja tutaj nie będę się zbyt długo wypowiadał na ten temat, ale jeżeli chodzi o wszelkie kwestie związane z eliminacją TCA, to to są procesy, które trwały od blisko 20 lat, czyli tak naprawdę od momentu, kiedy pojawili się poważni konkurenci dla korka, czyli zakrętka i zamknięcie syntetyczne. W tej chwili można powiedzieć, że ten problem jest już rozwiązany. Mamy wiele technologii, które Gwarantują nam czystość tego korka. Są to technologie, które są dedykowane albo do granulatu, z których powstają korki granulowane, albo technologie bazujące na chromatografii gazowej, gdzie każdy korek jest sztuka po sztuce badany w celu zapewnienia maksymalnej czystości, albo też implementacja technologii, która zakończyła się w 2022 roku, technologia Naturity, która zapewniła nam ponad 99% skuteczność, jeżeli chodzi o eliminację TCA z korków litych produkowanych przemysłowo. I to jest eliminacja na poziomie poniżej 0,5 nanograma na litr, natomiast dla brakującego 1% korków jest to gwarancja, że też ten poziom nie przekracza 1 nanograma na litr. Czyli w każdym przypadku jest to poziom w zasadzie niewykrywalny dla ludzkiego nosa. Jeżeli chodzi o samą firmę Amorim, to tak, jest to najstarszy producent nieprzerwanie wytwarzający korki do butelek. Firma ta istnieje na rynku od 1870 roku. W 2020 roku mieliśmy świętować 150-lecie, ale niestety COVID nam troszeczkę plany pokrzyżował. Jest to producent, który ma 28% udział w rynku światowym. Co to znaczy? To oznacza, że każde 1 na 4, 1 na 3 wina zamknięte naturalnym korkiem są zamknięte naszym korkiem. Roczna produkcja w liczbach sztuk przekracza 6 miliardów, co mniej więcej oznacza tyle, że każdego dnia w świat jest wysyłane kilkanaście milionów korków. Jeżeli chodzi o obecność na świecie, to tak. Większość fabryk jest zlokalizowanych w Portugalii. W krajach, gdzie przemysł winiarski jest wysoce rozwinięty, gdzie sprzedaż wina jest bardzo duża, czyli na przykład, nie wiem, Włochy, Stany Zjednoczone, Francja, są takie mniejsze fabryki, które zajmują się ostatnim etapem produkcji korka, czyli korki przyjeżdżają w ciężarówkach, tam są brandowane, czyli nanoszone są nadruki i stamtąd są bezpośrednio dystrybuowane już do klientów. Tutaj taki krótki slajd, który pokazuje różnicę w rozwoju i udział, jeżeli chodzi o porównanie korka do innych zamknięć. Zasadniczo jest tak, że korki naturalne mają około 70% udział w rynku, zakrętki około 20%, natomiast korki syntetyczne, zamknięcia syntetyczne około 10%. Przy czym, tak jak widać na tym wykresie, korek od 2000, powiedzmy, 8 roku systematycznie rośnie, zakrętka też, chociaż ten wzrost jest troszeczkę bardziej stabilny, bardziej spokojny, natomiast zamknięcia syntetyczne tracą sukcesywnie swój udział w rynku. Tracą swój udział w rynku na rzecz korka, zakrętki i nowych produkcji winiarskich, które powstają. Teraz kilka słów tak na szybko, jeżeli chodzi o portfolio produktów. Oczywiście Amorim jest firmą, która produkuje z korka bardzo wiele różnych komponentów, natomiast nas dzisiaj interesują tylko korki w sensie zamknięć do butelek. I to są, tutaj mamy takie trzy zasadnicze filary, to jest Amorim Cork, czyli produkcja korków głównie do win spokojnych. Amorim Champ Cork, czyli tutaj <laughs> produkujemy korki, które są dedykowane do win musujących, do piwa, do cydru i Amorim Top Series, czyli to są ekskluzywne zatyczki dedykowane do mocnych alkoholi. W przypadku Polski no to jest głównie wódka, natomiast co do zasady chodzi tutaj głównie o zamknięcia do whisky, do koniaku. Tutaj kolejny slajd pokazujący portfolio produktów tak bardzo obrazowo, czyli rozpoczynając od korków litych, idąc od lewej strony przez korki techniczne. Co to są korki techniczne? Korki techniczne to są takie korki, które powstają więcej niż z jednego kawałka. I tutaj możemy z jednego kawałka kory dębowej. I tutaj możemy zaliczyć korki twin top, czyli środek korka stanowią granulki, natomiast górna i dolna podstawa to jest korek lity. Później mamy korki z granulatu, z mikrogranulatu. Mniej więcej po drodze jest coś, co nazywa się helix. To jest tak zwana korkozakrętka wypracowana we współpracy z firmą Owens Illinois. Dalej mamy korki do win musujących i do mocnych win. Przed chwilą mówiłem Państwu o technologiach eliminacji TCA, nie będę się tutaj dłużej zatrzymywał, bo widzę, że czas goni. Natomiast tak, NDTech to jest indywidualne badanie korka sztuka po sztuce, Naturity to jest technologia przemysłowa eliminacji TCA, korki techniczne, Twin Top zwykły, Twin Top Evo. Jeżeli ktoś będzie miał pytania, to chętnie odpowiem. Korki z mikrogranulatu, które jako pierwsze zagwarantowały brak TCA i korki do win musujących, gdzie mamy dyski od dołu i korpus granulatu od góry. I na koniec taka dosyć istotna kwestia, jakie są kryteria wyboru korka, jakie są kryteria doboru. Więc możemy takie rozróżnienie podwójne tutaj zasygnalizować. Pierwsze kryterium to jest przenikanie tlenu do butelki, czyli musimy sobie zdawać sprawę, jak bardzo chcemy, żeby nasze wino było poddawane mikrooksydacji i przez jak długi czas. I na tej podstawie możemy wybrać korek. Oczywiście czasami jest tak, że chcemy wino trzymać w butelce 10 lat, a ono niekoniecznie ma tak długi potencjał dojrzewania, więc tutaj musimy być też uczciwi względem siebie i sprawdzić, czy nasze wino rzeczywiście się do tego nadaje.
A drugie kryterium to jest segmentacja rynku, czyli tutaj pokrótce chodzi o to, żeby odpowiednio dobrać korek do półki, na jakiej nasze wino się znajduje pod kątem ceny, jakości i prestiżu. Jest jeszcze takie drugie rozróżnienie na szybko, bardziej techniczne, które mówi nam o kryteriach doboru zamknięć korkowych i przede wszystkim tutaj punktem wyjścia jest butelka. To nie jest tak, że każdy korek pasuje do każdej butelki. Każda butelka, znaczy butelki mogą się różnić między sobą poziomem nalewu, różną meandrycznością wewnątrz szyjki, przewężeniami i tutaj to jest pierwszy punkt, który należy wziąć pod uwagę. Drugi to jest rodzaj butelkowanego wina. To znaczy, że wino może być różne, białe, czerwone, spokojne, musujące. Musimy o tym wiedzieć. Trzecie to musimy założyć albo wiedzieć właśnie, jakie nasze wino ma potencjał dojrzewania w butelce i bazując na tej wiedzy dobrać korek. Czwarty punkt, warunki butelkowania. Inaczej dobieramy korek w odniesieniu do tego, czy korkujemy wino ręcznie, czy mamy linię automatyczną, czy półautomatyczną, czy pracujemy w osłonie gazów neutralnych, czy wysysamy powietrze z butelki, czy też nie. To wszystko wpływa finalnie na dobór korka. No i takie dwa ostatnie punkty, warunki przechowywania i transport. Tutaj generalnie chodzi o to, żeby tak dobrać korek, żeby nasze wino w butelce było w miarę bezpieczne, jeżeli chodzi o działanie ekstremalnych temperatur, niskich i wysokich. I na koniec względy ekonomiczne. To znaczy, że my sobie tutaj możemy rozmawiać o wszystkim, o czym tylko chcemy, ale na końcu i tak kwestia rozbija się o zasobność portfela i budżet, którym dysponujemy, więc to jest też taki aspekt, który należy wziąć pod uwagę. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Wszystkiego dobrego.
Super, bardzo dziękujemy.